Hej, hej, z tej strony znowu ja, czyli piciu223, a w dzisiejszym odcinku znów przedstawię wam Battlefielda Play for Free. Myślę, że nie ma już tu zbytnio wiele do przedstawiania, ale chciałem stworzyć porządnego let's playa, bo myślę, że żaden z poprzednich odcinków nie był zadowalający. Pierwszy odcinek był za cichy, moje słowa były niewyraźnie było po prostu nie słychać. Drugi zaś był krótki, jedynie wyjaśniający, dlaczego zaistniała taka sytuacja w pierwszym odcinku. A ten postanowiłem stworzyć porządnego let's playa z Battlefielda. Zacząłem się, kurde, z Nasif. Ja go jeszcze pomszczę. A w ogóle to pozdrowienia, bo mam taki zwyczaj, że kiedy gram Battlefielda, to w moich filmikach zawsze pozdrawiam moich zabójców. Nie wiem, może to trochę dziwne, piszcie, co sądzicie o tym w komentarzach, bo sam nie wiem, co o tym sądzić. No dobrze. Gramy znowu sobie na mapce Miramar. Myślę, że to jest bardzo fajna mapka. Pierwszy odcinek został również na niej nagrany, ale z drugiej strony, jako bodajże Amerykanin, teraz jestem Rosjaninem. No więc pokażę wam trochę z innej perspektywy. O, jakiś wóz. Może sobie pożyczymy. Albo, a może nie, nie wiem, już sam nie wiem. Może też jestem Amerykaninem. Trochę ta flaga mnie teraz zgubiła. No i granaty RPG. Cipko Wóz 14. Bo pozdrawiam tego użytkownika. Trochę dziwna nazwa, ale nie oceniajmy ludzi po nazwie. No dobrze. Jak widzicie, wygrywamy, więc spokojnie mogę wam przedstawić, jak gram. Pewnie jak zwykle będzie to słaby wypad mój z mojej strony. Nigdy mi dobrze nie wychodzi, kiedy nagrywam. Nie wiem, tak jakoś mam. No i teraz się okazało, że jednak jestem Amerykaninem. Jak widzicie, flaga amerykańska. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie już dostatecznie dobrze wykonany. Chciałbym w końcu stworzyć jakąś porządną produkcję, jakiś porządny filmik, może nawet serię. Myślę, że Battlefield Play for Free nadaje się do tego typu celów.
No raczej z tym go zbytnio nie trafię. O nie, już po mnie coś czuję. Albo? Chociaż, no, tak myślałem. Aswald Xime. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Odradzanie za 1, 0. Dobrze. Straciliśmy bazę. Oj, niedobrze, niedobrze. Niby wygrywamy, a tracimy. Tak nie może być, tak nie może być. Wybrałem szturmowca. Nie grałem jeszcze tym rodzajem żołnierza. Chciałem wypróbować. I szczerze mówiąc, chyba najbardziej podoba mi się zwiadowca. Zresztą wydaje mi się, że najwięcej graczy wybiera właśnie ten rodzaj postaci. To jakiś mały. O nie. Znowu Aswald Ximencosa. Ciekawy strój. Niemiecki. Niemieckiego i szkopy jedne.
Position cleared and under control.
Jednak z własnych już doświadczeń krótkich wydaje mi się, że najlepszą na początek wyborem postaci będzie zwiadowca. Może się teraz uda coś zrobić, przysłużyć się społeczeństwu. O, idą chłopaki. No, za wiele się zdałem. Znowu. O, dzisiaj wielkie pozdrowienia dla Aswalda X, jeśli dobrze wymówiłem. Może zrobimy mały wjazd. O! Chciałem wejść na wieżyczkę, ale jednak mamy zajętą wieżę. Co? O! Porażka. Jak widzicie, 12. miejsce, nie najlepsze. Staty też, można powiedzieć, nawet nie średnie, ale słabe. No dobrze. Karkand, no, nowa mapka. Myślę, że w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Do zobaczenia, cześć. Piszcie, co sądzicie o serii z Battlefielda Play for Free. Do zobaczenia.